Cześć, ja jestem Kasiulcia i witam Was w moviestarplanet. Szczerze, nie wiem, o co tu chodzi. Ktoś kiedyś napisał gdzieś tam w komentarzu, czy mam MSP. Myślę sobie, czy podaj nick w MSP, coś takiego. Myślę sobie, o ludzie, co się ze mną dzieje? Ja nie wiem, co to jest MSP. I wpisałam, słuchajcie, w Google MSP, co to jest? <laughs> I mi się wyświetliło moja skrzynka pocztowa albo moviestarplanet. Więc myślę sobie, okej, no zobaczymy, co to jest za gra. I słuchajcie, jesteśmy w tej moviestarplanet. To jest moja, nie wiem, postać lub jak to nazwać. O, stworzyłam ją wczoraj. I słuchajcie, jedyne co zrobiłam wczoraj, to otworzyłam kalendarz adwentowy, bo tutaj mi się gdzieś to wyświetliło i teraz już nie wiem, gdzie to. Tu? Ten kalendarz adwentowy. Tam jakieś prezenty mi dali. Później miałam jakieś zadanie do wykonania, że chodziłam po kolei, tutaj klikałam i otwierałam jakieś prezenty i mi się punkty liczyły. I tam parę rzeczy zrobiłam i mam już trzeci level, zaraz czwarty. I słuchajcie, naprawdę ja nie wiem, co to jest za gra, co tu trzeba robić, więc słuchajcie, jeśli jesteście fanami tej gry, to radzę wyłączyć film, bo pewnie będzie to żałosne dla was, co ja tu będę robić. Ale dobra, słuchajcie, co jeszcze? Gdzieś tutaj były sukienki, można było robić i takie rzeczy. To tu w zakupach? Klinika piękna. Odzież może tu? I ja, słuchajcie, zrobiłam swoją sukienkę. Zaraz wam pokażę, jak się uda mi. No, gdzie ja to mogę mieć? Ona była taka piękna, świąteczna. Kochani, jak ja to mam włączyć? Może mogę jakoś wyszukać po nazwie? Nie wiem, gdzie ona teraz jest. Top, nie, motywy. Przyjaciele? To moi przyjaciele. A tu? Sukienki. Kurde, a moja <laughs> gdzie jest? <laughs> No nie wiem. A tu? Nie wiem, kochani, czy ta sukienka, co ja ją zrobiłam, to zniknęła? Przecież ja ją normalnie... One tu będą napisane alfabetycznie. Alfabetycznie, one tu będą w sensie, jak to stworzył, jeśli chodzi o datę, czy co tu będzie? Z 90 stron, no nie chce mi się 90 stron przeglądać. Ale może gdzieś tu wkrótce ona będzie, ta sukienka, bo była taka piękna była, mówię wam. No nie, no po prostu... Wiecie co, ja się rozłączę, ja spróbuję ją znaleźć. Dobra, kochani, nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest ta sukienka. Więc okej, wyjdźmy stąd. Powiedzcie mi, co ja mam tu robić? Co tu się... O, komentarze, dobra, czekajcie, klikniemy. Słuchajcie, co ja mam tu robić? Tu się coś jakoś gra? <laughs> Coś się jakoś gra? Aktywność, co to jest? Kariery, jakieś coś i nowości, gry. Ja tu wczoraj próbowałam cokolwiek kliknąć i nic mi się nie klikało, bo pytało, był taki komunikat, wróć za 3 godziny. Okej. Zobaczcie, ktoś do mnie przyszedł. I co? Oczekiwanie na innych graczy.
No i, no dobrze. Hej, XD. Odpiszemy? Hej, XD. I co teraz? Kochani, werble. I co ja mam tu? Mam coś kliknąć? Mam coś tu kliknąć? Nie napisał jeszcze. No dobra, słuchajcie, nie wiem. O, jestem sama? Świetnie. O, poszłam sobie. Emily weszła. Jesteś Judge. A co to? A, że jestem <laughs> jury, tak? Że będę oceniać? Dobra, kochani, słuchajcie, czekamy. No nie wiem, czy to jest sens. O! Ona się przebrała. Wybierz, kto jest najmodniejszy dla tajny. Głosuj na. Zobaczcie. Aha, i co teraz? Ubierz się jak centrum handlowe. Ja mam teraz to robić? Mam się ubrać jak centrum handlowe? A to znaczy, że kolorowo? Zobaczcie, takie włosy, topy. Centrum handlowe, to może nie to, może takie topy. O, a kolory mogę tu? Dół. Zobaczcie. Ej, bez sensu, czemu nie dali mi się ubrać do końca? Ja teraz, ubierz się jak mój idol. Idol, kieca. Dół, jaki dół? Już dół nie chcę, mogę to skasować te leginsy? Oj. Słabo, włosy. Szybko, takie. Akcesoria. Kokarda. Zobaczcie, jestem idolem, czy nie? I co? Emily ocenia. Leon wygrywa tą rundę. A kto jest Leon? Kochani, dlaczego ja tu nikogo nie widzę więcej, tylko tą? Nie podoba mi się to. Nie wiem, a mogę z tego wyjść po prostu? O, zobaczcie, ubrała się. Jak ona te wszystkie kolory zmieniała? Ja nie mogłam. Ja nie widzę nikogo innego. Ja jestem na siebie. Mogę? Nie. No to spierdzielać. Ja uciekam stąd. Nie mam czasu. Jakieś głupie to było. Dobra. Quiz. Co to będzie? Głównym bohaterem zwiadowców jest... Zwiadowców? A co to jest zwiadowcy? Will. To jakaś postać? Tsunami to... Duża fala. Tsunami to duża fala na wodzie. Fala z oceanu?
No i co teraz? O, ja dostałam pieniądze! Czy co tam ja dostaję? Gdzie poznali się Angelina i Brad? Na pranie filmu. Na pranie filmu. Nie wiem, czy prali coś, czy nie, ale na planie filmu na pewno. Pan i pani Smith, czy coś takiego. Na wakacjach? O matko, ale ja jestem słaba. Jaki pantofelek Kopciuszek gubi o północy? Jeden, ale prawy czy lewy? Lewy pewnie będzie, a ja dam prawy. O, to już mi się bardziej podoba. Chociaż nie znam odpowiedzi, ale... Lewy, ale jaja. Dalej. Historie o magii i inne tym podobne nazywane są. Fairy tale, legend, fairy tale, bajki. No. Dobre, mamy pieniądze. Merlin opowiada o człowieku legendzie. Kim on był? Jaki Merlin? Czarownikiem służącym księciem. Legenda. Kim mógł być? Czarownik? Masakra. O, mam pieniądze, dawaj! Dalej. Która aktorka ma IQ 150? Katie Holmes, Sharon Stone czy Emma Watson? Na pewno nie Emma. <laughs> Bez urazy. Sharon Stone? Będzie pewnie, że Katie Holmes. O, mam pieniądze, słuchajcie, ale wygram to. Gdzie urodziła się Natalie Portman? Izrael, USA, Kanada. Bym powiedziała, że w Kanadzie albo w USA. W Kanadzie, USA. Dam Kanadę, ale pewnie będzie USA. Izrael naprawdę. No właśnie mi ten Izrael tam ni w pi, ni w oko był. Kto grał w Bayer z Bel Air? Will Smith. To było milion lat temu, pamiętam ten serial. No taki śmieszny, on tam się kolorowo tak ubierał. Fajne to było. Dobra, mamy pieniądze. Dalej, kochani, lecimy. Kto wynalazł telefon? O matko. Bell, Marconi czy Edison? Bell, Marconi, Edison. Edison? Ale to gafa, ale ja naprawdę nie wiem. Bell. Nikt nie dostał. <laughs> Każdy coś innego powiedział. Guns N' Roses jest zespołem rockowym. <laughs> Zespołem country. No, dalej. Lecimy, lecimy. Dobre. Buzz Astral jest bohaterem jakiego filmu? Epoka lodowcowa, Toy Story, Ratatouille. Buzz Astral. Toy Story? W epoce takiego czegoś nie kojarzę. W Ratatouille? O matko, nie kliknęłam! Ale fail. Po co ja się rozgaduję? Gdzie urodziła się Penelope Cruz? Już wam powiem, w Top Model ostatnio to było. Gdzie oni byli? W Hiszpanii chyba. W Madrycie gdzieś. I tam ta siostra Penelope Cruz była. To podejrzewam, że to to. W Hiszpanii, dobrze mówię.
O, zobaczcie, jakiś Kacper wszedł. Siema, Kacper. W którym parku narodowym znajduje się maczuga Herkulesa? W Ojcowskim, Tatrzańskim czy Bieszczadzkim? O matko, geografia to nie moja sprawa, ani jakaś ta natura. <laughs> Przyroda. Ojcowskim. O! A tak w ostatniej chwili kliknęłam. Ale jaja. Zobaczcie, mam pieniądze. Ojciec Pipi Pończoszanki jest daleko. Czym się zajmuje? Pływa po morzach, jest żołnierzem, jest poszukiwaczem. Pipi Pończo... Nie wiem, kto to. I co? Pewnie źle. Pływa po morzach. A on wiedział. Skąd Kacper to wiedział? Ty. Sztuczny efekt służący do stworzenia iluzji w filmie nazywany jest efekt szokowy, specjalny, wizualny. Iluzji, no to pewnie wizualny. Chociaż nie wiem. I co? Specjalny. Matko, ale ja jestem durna. Dobra. Ojej, prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. I czemu on poszedł? A ja dostanę coś za to, że zostałam do końca? Dobra, słuchajcie, zaraz chyba kończymy. Pewnie was nudzę, bo nie wiem, czy to się robi. W jakiej gałęzi biznesu znajduje się Bonnie and Clyde, show biznes kryminalnej, magicznej, kryminalnej? Słuchajcie, ja nie wiem, co się robi w takich odcinkach moviestarplanet. Ja powinnam pewnie się przygotować i obejrzeć na YouTubie, co tam się robi. W ogóle się przygotować. O, Kasiulcia wygrywa, ale easy to było. <laughs> Zobaczcie, 3 za 75 hajsu dostałam. O, to mam zbierać? Nowy level, amator, wybierz nagrodę. Pieseł! Zakochany kundel, ja chcę takiego pieseła. I co, mam go? Mam fame jakiś. I co teraz? Zakręć kołem. O, ekstra. Ja dzisiaj jak wchodziłam w tą grę, to też miałam. 5 mi wylosowało wtedy. O, super, 10. Okej, tu muszę tak odebrać. No i co teraz? Już jest... Ojej, to już ja nie chcę. No teraz coś innego. Oj, nie chcę VIP-em. Ja nie wiem, co to jest VIP. I co tu się robi? Mam jakiś swój pokój czy coś? To jest mój pokój. O! Zobaczcie, to jest mój dom. Okej, i co tu mogę robić? O, chodzić, ale ja tu chodzę. No to świetnie. A, okej, pokój dzienny. Ogród. To jest mój ogród? Kuchnię mam. O, pokój imprez. Uuu, jaki mam pokój imprez, a co się w nim robi? Ale świetne. Pokój dzienny. A tu mogę zmienić kolory? Ścian lub co to jest? Edytuj mój pokój. O! Patrzcie. To są rzeczy, które mam. A skąd ja je mam? Mam... O, drzwi mam. Super, świetnie. Dobre na początek. Mogę kolorki zmieniać takiego czegoś? Chyba... O, tu mogę dać dalej. Mam tygrysa, a bo ja go gdzieś kliknęłam, żeby mieć. O, pieseła. Mogę mieć dużo zwierząt. Takiego pieseła wczoraj kupiłam, zobaczcie. Można było go kupić. Ja chciałam pieseła mieć i mam teraz dwa piesełki, zobaczcie. Dobra, to... Oj. Zobaczcie, mamy ten. Buty z choinkami. Świetne to jest.
Damy takie węzełki. Ojej, jak to... Tak nie mogę jakoś nad tym powiesić. To sobie zrobimy o tutaj tak o. Gdzie? O, nad tym damy. To co to? To taka ozdoba. To, a mogę nie chcieć jej? Jak mogę jej nie chcieć? O, okej. A to? Co to? Pies? Kolejny? Zobaczcie, ja chcę dużo tych zwierząt. Sobie tutaj będą koledzy. A to? Świeczki. O, ja chcę. A nie mam żadnych stołów czy coś takiego? O, mam stół. Świetnie. A mogę to postawić na stół? Szkoda. No dobra, to sobie to damy tu i tutaj damy taki stół, że to niby taki, wiecie. A to co to? A to żyrandol. To damy sobie tutaj taką lampę. Świetnie. A to co to? Deskorolka? A ja nie chcę takiej deskorolki. A to? Ojej, co to? Ach, to na podwórko. To nie chcę. A to jemioła jakaś. O, to weźmy sobie, usuńmy, a damy tu jemiołę. Zobaczcie nad tym. Ekstra. To jakieś VIPy. Co to jest ten VIP? Co on daje tak w ogóle? Nie wiem, powiedzcie mi. Takiego nie chcę. O, kanapa! Czemu ja wcześniej nie wiedziałam, że mam kanapę? To zmienia postać rzeczy. Słuchajcie, zaraz ja to ustawię. To są prawie jak Simsy. Tu damy kanapę. O, tak o. Tu damy stół. To dam... Oj, ten stół się... To... A tu jeszcze dalej ten pokój, to jest też mój? Czy jak? O, moment. O tu. O, tutaj chodzi mi, czy ja tu mogę też ustawiać? To damy ten stolik tak, o tu przy tym i damy tutaj świeczki, o. Super, co? <laughs> Pewnie nie. Dobra, to co to jest? A, to jakieś coś. A tygrys też jest mój? On żyje? Wow, to tygrysa damy do ogrodu. O matko, co to? Jakaś oko. I tu nic nie ma. No to a to jest jakiś obraz z lodem. To ja nie wiem, to w klimacie zimowym. Dobra, niech będzie. No zobaczcie, jaki elegancki mamy tutaj room. Nie sądzicie? No świetny jest. Pieseł. A to coś? Nie wiem co to. Dalej, ogród. Ogród. No nie wiem co to. Coś ja tu widziałam. Czekajcie, bo tu komentarze. Tygrys do ogrodu może być? Pasuje. Co tu jeszcze? O, to. A mogę dać zimę tu, żeby była w tym ogrodzie? To mnie ciekawi. O, tak o damy. O, super, świetnie.
Dobra, dalej. Co tam? Kuchnia. Ja nie mam nic do kuchni. Skąd mam mieć to? Nie mam nic. Do pokoju imprez też nic nie mam. No to tyle. A tutaj? Moje rzeczy. A to to. Wybierz tło. Ale jaja. To ja chcę pokój dzienny wybrać. Tapeta. O, zobaczcie, to jaka taka nieogarnięta. Ojej. Pink. Luna. O wow, to wygląda... O, to jest piękne. Ja chcę chyba to mieć. Purple. Baby blues. Baby blues. Czekajcie, co ja bym chciała? O, Christmas coś tam. A? A to? O, słabe. Słabe, słuchajcie, to jest. Tu jeszcze coś jest z Christmasem. A to... O, to już takie ładniejsze. Funky punky. Coś jeszcze jest. Christmas, coś tam, coś tam. Gifts. A to girly. A gift. In baby. Halloween. O, Santa był. O, pomocnicy Świętego Mikołaja, zobaczcie. <laughs> Tak się tapety nazywają. Dobra, co? O, taka też jest okej. Dobra, to ja nie wiem, co ja mam tu wybrać. O, Xmas. Taki weźmiemy. Bo docelowo mi się tamten podobał, co wyglądał jak ten. Jak jakiś taki pokój na poddaszu. Ale słuchajcie, żeby nie było tak... No to sobie zróbmy coś takiego. O, to w sumie o to mi się podobały, te ciemna podłoga. No dobra, a mogę siebie przestawić? Swoją tą postać? Nie. Dobra, to dajcie to, słuchajcie, tak... O, tu nad stołem. Ten obrazek damy tu. Albo tu, bo to tak pusto. No i słuchajcie, o, pokój jest ekstra, nie? Tutaj sobie koledzy nasi siedzą, tu pieseł. Świetnie. Mogę to... O, zapisz, okej. Dobra, kochani, i co ja tu jeszcze mogę robić? Ubierz się, a ja już byłam ubrana. O, się ładuje coś, czekajcie. Nie, ja nie chcę tu się ubierać, wypad. Wybieg, casting, o! Zobaczcie, jakiś casting jest świetny. Oglądaj? A czemu mam to oglądać? Dobra, dalej. Co jeszcze mogę zrobić? Mogę stąd wyjść? Mogę. Czat, gry, miasto filmów. O, zobacz. Prezent, ale ekstra. To zbieram. Zdjęcia, kluby, artbook, filmy. Ach, to jakieś filmy do oglądania, to...
No właśnie, to tutaj, gdzie nie ma mojej sukienki. Zaprojektuj, a może tu będzie mój jakiś stary projekt? Nie ma, właśnie tak robiłam wtedy. Oj, nie, nie chcę zapisywać. A moje, zobacz, jest moja sukienka, zobaczcie. Zobaczcie, jest przeurocza, nie? Świąteczna, ma kokardę i tu, i to. A ja mogę ją kupić? Nie, bo nie mam hajsu. A skąd mam wziąć hajs? Słabo. Dobra, poczta, mój pokój, mój profil, jakaś jedynka. Moje MSP. A co to jest? Jak zarabiać awards? Zdobądź fame wykonując zadania, ale o co chodzi? Tu jakiś Mikołaj jest święty. A tu mogę kliknąć odbierz i co się wtedy stanie? Hajs się posypał. Oj, coś się zacina. Hajs się posypał. O, znowu się coś posypało. Okej. Już level mam. Zobaczcie, mogę mieć taką szafkę beznadziejną, jakaś takie coś i co to jest? Bez sensu. Nie wiem, wezmę tą chmurę. Co ta chmura daje? Świąteczny coś tam. Otwórz 25 drzwi. No to jeszcze nie mam tyle drzwi. A tu... O, moje prezenty. Nowe biografie używaj może na początku wyglądać nieco śmiesznie. Czy chcesz użyć nowej biografii? A co to jest nowa biografia? Okej. No i co? Nie wiem. Mogę wyjść stąd po prostu? Boję się. Dalej. O, zwierzaczki. Hotel dla zwierzaka. O, prezenty! Szybko, hajsy będą się sypały. Dawaj. Tu myszką wszystko. Tu jeszcze jest prezent. Ja codziennie mam takie prezenty, czy jak? Może ja powinnam chodzić i zbierać to? Moment. Tu było jeszcze coś? Nie. Tu w grach? O! Szybko machać. Dalej. W czat. Nie ma prezentu. O, to. A tu? Jutro mam otworzyć. W zakupach ja chyba byłam, w zwierzakach też chyba byłam, nie? No dobra, zobaczcie, mamy tyle pieniędzy. I nie wiem, co tu więcej się robi, słuchajcie. Weźcie choć jeszcze jakąś grę jedną. Arkada, co to jest? Creative, VIP, puzzle. O, puzzle można układać. I co się z tego ma wtedy? O, Feed the Panda. A, zepsute. O, nie, nie, nie zepsute.
Okej, nie chcę intra oglądać. A mam na klawiaturą grać, czy... Feed the boss panda to complete the level. A jak mam to feed, no, feed zrobić? Wow! <laughs> Śmieszne. Już? Aha. Świetnie. Okej. A to klawiaturą się nie tego? Nie. No i co? O, weźcie! Nie mogę pandy przestawić? Co ja mam zrobić? No. Jak mam to zrobić? Kurde, jakie to jest durne. Mam tym rzucać. Nie, nie podoba mi się to. Uciekaj mi z tą grą. Następne. Ja nie umiem w takie rzeczy grać. To miało być puzzle, a oni mnie to oszukali. Creative. Nie, creative to będzie słabe. Doodle shapes. Play. Dajesz. For moving the ball, you need to put the blue ball into the box. Okay. Świetnie. Next. Ja zawsze pierwszy level przechodzę. Widzicie, jakie to jest proste? <laughs> Dobra, mam tutaj jakieś rysować te. Nie, żeby przesunąć tą kreskę. Ojej. I co, tak? <laughs> Słuchajcie, o co chodzi? Ach, to będzie... Ej, a mogę na nowo tą linię... Clear. O, teraz. Ach, widzicie, bo ja muszę zbudować, jak się to będzie toczyło, ale krzywo. Teraz. Ale jaja. Fajnie. <laughs> Next. Next, next, next. A, dobra. Blue hash object. Okej. O tak. I tak. <gasps> Dobrze, dobrze. <laughs> Next, next. All stars, no ale weź i tak. A, bo on mi każe tak rysować, no to w takim razie to jest ułatwione zadanie, nie?
Next, next. O, już mi nie ułatwia. Dobra, moi drodzy, czyli tak, toczy się kulka tak. Tu już następna jest tak. I tak. O! Dobra, udało się. Dobra, teraz... Moment, ona się będzie tak staczała. Czyli... Oj, trochę źle kreska, ale dobra, zobaczymy. Tak. Nie. Wiecie co, za wysoko. Damy tak. Okej, to może być śmieszne, ale... Tej nie wezmę. Aj, dobra, bez jednej, niech będzie. Dobra, niech ona spadnie sobie tu. To damy tak do końca. Spadnie tu. Ach, bo w ogóle na to byśmy mogli ją poprowadzić. Ale dobra, bez sensu. Nie będziemy wszystkich gwiazdek zbierać. Dobra. Ale tu może nam spaść w tej stronie. To ja ją tak ogrodzę. O. <laughs> Czy się da tak? Utknęła tu? Ona tu nie przeleci? No dobra, to tak. Tu się toczysz i po prostu tak. Dobra, mamy chociaż tą jedną już. Dalej. Ale nuda, co? Dla was to pewnie nuda niezła. Dobra, tak. Tak. A teraz tu nie podleci, bo będzie jej zły kąt. Dobra, to tak. I tak, ale pewnie się, nie wiem, czy to... Ojej, a co to? Ej, a dlaczego ta mi blokuje moją kuleczkę? No, okej, wyszło. Dobra, kochani, pograłam jeszcze w tą gierkę chyba z 2 czy 3 tam te levele i poddałam się. Także co, będę kończyć chyba powoli. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, mam nadzieję, że niezbyt długo i na pewno nie był interesujący, ale może poglądam sobie, co w ogóle się robi w tych grach i spróbuję jakoś, wiecie, ogarnąć, o co tutaj chodzi. No dobra, to fajnie, to do następnego.